Dzisiaj przyjechaliście do Leszczynka na zaproszenie Gminnej Biblioteki Publicznej im. Józefa Bogdana Zaruskiego w Leszczynku na spotkanie autorskie z Bartłomiejem Zimnym. Gorące brawa na przywitanie. Patronat nad dzisiejszym wydarzeniem objęła wójt gminy Kutno pani Justyna Jasińska.
Jestem autorem teraz już dwóch książek. Jedna z moich książek, Trzy Fundamenty, została przetłumaczona również na język angielski i na język niemiecki. Jestem studentem dwóch kierunków. Studiuję dziennie medycynę, zaocznie studiuję natomiast prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Jestem ogromnym fanem zarządzania czasem. Tego właśnie dotyczy, tej kwestii dotyczy moja najnowsza książka, Bezcenna waluta. Jesteście w takim wieku, że bardzo ważne jest to, żebyście już teraz w pewien sposób zaczęli inwestować swój czas. Na okładce widzicie moją postać, która trzyma w ręku monety, na których wygrawerowany jest symbol czasu, bo do tego właśnie odnosi się książka. Chodzi mi o to, że każdy z nas ma ograniczony czas. Czas wymieniamy na pieniądze, co jest dobre, co jest złe, ale w taki sposób sprzedajemy swoje chwile. W momencie, w którym jesteście teraz, możecie albo wykorzystać tą sytuację, nauczyć się pewnych rzeczy, które was rozwiną, albo stracić tą tak naprawdę dziejową szansę, moi drodzy. Bardzo ważne jest to, żebyście nie bali się próbować.
Czy pokusiłbyś się o odpowiedź jednym zdaniem?
Czas, nasz czas jest bezcenną walutą. Chodzi o to, że bezcenna waluta. Czy wy czaicie, co ja do was mówię? Bezcenna waluta, pieniądze, czas. Moi drodzy, cały czas sprzedajemy swój czas, często za grosze, a nie mamy nic tak naprawdę więcej od tych chwil, które jesteśmy tutaj, w tym momencie na ziemi. Książka jest skierowana dla osób w waszym wieku, które stoją przed trudnymi wyborami, które mają przed sobą wiele różnych pomysłów, które często nie są zdecydowane, żeby pójść w jakąś stronę, bo mają w sobie strach, mają w sobie niepewność. Dziękuję wam serdecznie. Dziękuję.